Zaczynamy od rozgrzewki. Zaczynamy od głowy. Najpierw patrzymy w jedną stronę, w drugą stronę, na przemian. Patrzymy do przodu, do góry, w dół, do góry, na boki. Przechodzimy niżej, barki, barki do tyłu, barki do przodu, prawy do przodu, lewy do tyłu, lewy do tyłu, prawy do przodu, oba do przodu, oba do tyłu. Klatka piersiowa do przodu, do tyłu, do przodu, do tyłu, do przodu, do tyłu. Klatka piersiowa bok i klatka piersiowa kółko. Dwa w jedną stronę, dwa w drugą stronę. Przechodzimy niżej, biodra. Kółko w jedną stronę, kółko w drugą. I przechodzimy do truchtu. Truchtamy w miejscu, wysoko pięty, na śródstopiu palce. Możemy rozgrzać jeszcze nadgarstki. Pierwsza runda ćwiczeń, które wykonamy, ona będzie jakby kontynuacją rozgrzewki. Zaczynamy od takiego ćwiczenia bardzo ogólnego, które na pewno wszyscy znacie, pajacyków. Zaczynamy nasz trening. 3, 2, 1, pajacyki. Każde ćwiczenie wykonujemy 20 sekund. Mamy 10 sekund przerwy. 10 sekund przerwy. Pamiętajcie, w pajacykach plecy wyprostowane, nie garbimy się. Aktywnie pracują ramiona. Jedziemy. Nogi nie za szeroko. Druga runda. Przerwa. Druga przerwa.
Przygotować się. Uwaga. Go! Trzecia runda. To ćwiczenie ma za zadanie podnieść nam trochę tętno, przygotować nas do bardziej intensywnego wysiłku. Przerwa. 10 sekund. Odpoczywamy. Uwaga. I go. Jedziemy. Już prawie połowa za nami. Śródstopie, palce. 4 serie za nami. Jeszcze tylko 4. Uwaga. I go. Czujemy, jak łopatki się zbliżają. Napięte ramiona. Łączymy ręce u góry. Ok. Piąta runda za nami. Pozycja podstawowa, wyjściowa. I go. Przerwa. Zrobiłem chyba 6 serii za nami. Jeszcze dwie. Uwaga. Go. Ja trening wykonuję na tarasie, ale można go wykonać w mieszkaniu, w pokoju. Starczy nam trochę miejsca i nie potrzebujemy wcale dużej przestrzeni. Chyba siódma runda za nami. Uwaga. I pauza. Minuta, słuchajcie, minuta przerwy. I zaczynamy kolejne ćwiczenie.
Zostały ostatnie sekundy do ćwiczenia, do rozpoczęcia ćwiczenia. Kolejnym ćwiczeniem będzie przysiad. 3, 2, 1, start. Pamiętajcie, w przysiadzie w zasadzie robimy pół przysiad, taki do kąta 90 stopni w kolanach. W przysiadzie daleko pupa do tyłu, kolana mniej więcej nad palcami, stopy skierowane do przodu, delikatnie na bok. Pierwsza przerwa. Uwaga. Jedziemy. Druga runda. W czasie tych 20 sekund staramy się wykonać jak największą ilość prawidłowych powtórzeń. Jeżeli ktoś jest w stanie robić szybciej niż ja, nie ma problemu, ćwicz szybciej. Uwaga, przerwa. Jeszcze 6. Dwie za nami. Uwaga. Go. Trzecia runda. Trzecia za nami. Myślę, że tętno już troszeczkę się podniosło. Czujemy przyspieszony oddech. Uwaga. Go. Jedziemy. Czwarta runda za nami. Jeszcze tylko 4. Go.
Jeszcze 3 rundy. 3 sekundy przerwy. Uwaga. Go! Pamiętajcie, biodra daleko do tyłu. Ciężar ciała na całej stopie. Ani za bardzo na palce, ani za bardzo napięty. Go! Kolejna runda. 10 sekund przerwy. I koniec przerwy. Jedziemy dalej. Mamy minutę przerwy. To trzecie ćwiczenie z tej serii. To będzie ćwiczenie w podporze, tak zwane wspinanie. Uwaga, włączam stoper. 3, 2, 1, go! Kolano bokiem do łokcia. Tak jak powiedziałem we wstępie, każde z tych ćwiczeń można modyfikować, czy chodzi o filmy. Możecie zobaczyć, możecie wykonać tylko dwa, teraz jest przerwa. Możecie wykonać tylko dwa, tylko trzy. Każdy może dopasować do własnych umiejętności. Oczywiście Was zachęcam do tego, żeby ćwiczyć wszystkie. Uwaga, go, druga seria. Zrobić całość, 5.
Ale każdy może to dopasować do siebie. Brzuch napięty, staram się pośladki napięte. Druga seria. Jeszcze. Jeszcze <laughs> 6. Uwaga. Trzecia. Go. Brzuch napięty, pośladki napięte. Bokiem. Bokiem. Super. 3 za nami. Wydaje się, że ramiona będą pracować, a tutaj bardzo mocno pracuje brzuch. Uwaga. Jedziemy. Go. Brzuch napięty, pośladki napięte. 4. 4 za nami. Jeszcze 4. Uwaga. Go. Przerwa. Pamiętajcie, że możecie wykonać taką liczbę powtórzeń, ile dacie rady, prawidłowych powtórzeń w czasie 20 sekund. A nie musicie robić 20, 30. Wystarczy zrobić 10 poprawnych, wystarczy zrobić 5. Tyle, ile dacie radę. No ja już czuję brzuch. Mam nadzieję, że wy też. 3 sekundy przerwy. Lecimy dalej. Go! O, czuć. Dobrze wchodzi. Dobry trening. Uwaga, jeszcze jedna runda. Go!
Dacie radę. Parę sekund, go! Brzuch napięty. Super. I minuta przerwy, należy się. Dobrze, zaczynamy czwarte ćwiczenie. Czwarte ćwiczenie, wypad. Wypad nogą w tył. Pod kątem prostym, przednia noga pod kątem prostym, tylna, plecy proste, nie pochylamy się do przodu. Udo nogi zakrocznej pionowo w dół. Nie uderzamy kolanem o podłoże. 8 serii przed nami, 3 sekundy. Czas, start, go! Noga w tył. Zdradzę wam pewien sekret. To jest druga próba, bo pierwszą <laughs> nagrałem i nie nagrała się. Taka przerwa, pierwsza seria za nami. Także wy jedziecie pierwszą, ja robię drugą tabatę z wypadem. Uwaga, go! Czwarty filmik z serii, jak trafiłeś na ten jako pierwszy, to zobacz, jak wygląda cały trening i zacznij od początku. Warto zrobić całość. Przerwa. 10 sekund przerwy. Uwaga. Go. Trzecia runda. Trzecia za nami. Jeszcze tylko 5. Mam nadzieję, że uśmiech nie schodzi z waszych twarzy. 3 sekundy. Go! Zobaczymy. 5 rund. To 20 minut ćwiczeń. W tym dużo przerw.
Cały trening 25 minut powinien się Wam zamknąć. Przerwa. Jeszcze 5 sekund przerwy. Uwaga. I go. Jedziemy. 30 minut z kąpielą, z rozciąganiem. To mniej więcej tyle, na ile ja mogę sobie pozwolić w ciągu dnia, żeby dbać o kondycję, formę i utrzymywać ją cały rok. Lecimy. Kolejna przerwa. I go! Mamy przerwę. 10 sekund. 20 sekund ćwiczymy. Jeszcze 3, 2, 1. Go! Mamy kolejną przerwę. 10 sekund i ostatnia runda. Dajemy z siebie wszystko w ciągu 20 sekund. Uwaga, jedziemy. Ostatnie 20 sekund. Nie odpoczywamy. Jak najwięcej powtórzeń w ciągu 20 sekund. Staram się nie uderzać kolanem o podłoże. Napięte mięśnie. Jest minuta przerwy. Ok, i ostatnie ćwiczenie z tej serii. Ostatni film. Burpee. Myślę, że wiele z Was ma same pozytywne skojarzenia z tym ćwiczeniem. Jak je wykonać? Przysiad. Ręce na podłoży. Wyrzucam nogi do tyłu. Pośladki napięte, brzuch napięty. Nie opuszczamy tutaj bioder. Podciągam nogi pod siebie na całe stopy i wyskakuję do góry. To jest jedna wersja. Druga wersja z opuszczeniem klatki piersiowej do podłoża. Podciągam klatkę piersiową, podciągam biodra, z powrotem nogi i góra. Tutaj do wyboru, jak kto czuje się na siłach, tak wykonuje to ćwiczenie. Ja włączam stoper. Uwaga. 3, 2, 1, go! Wyrzucam nogi, klatka do parkietu, podciągam nogi do góry. Hop. I jedziemy jak najwięcej powtórzeń w ciągu 20 sekund. Zrobisz jedno powtórzenie, to też będzie super, ale zrobię porządnie. Jeszcze 3, 2, 1, go. Tak. To nie jest taka typowa pompka. Najpierw idą biodra, klatka piersiowa. Więc jest nieco łatwiej. Druga seria za nami, jeszcze tylko 6. Staramy się zrobić jak największą liczbę powtórzeń w ciągu 20 sekund. Uwaga, go! Trzecia seria za nami. Jak ktoś ćwiczy od początku, to pogadamy później, jedziemy dalej. Uwaga! Jak ktoś ćwiczy od początku, ma już prawie 20 minut treningu zrobione. Mamy czwartą za nami, jeszcze tylko 4. Ja już czuję przyspieszone tętno. Uwaga, go! 5. 5 za nami, jeszcze tylko 3. Go! 6. Jeszcze dwie. Dacie radę. Uwaga. Go. Jeszcze jedna. Jeszcze jedna.
Koniec. Brawo. Słuchajcie, mam 5 serii za sobą. Oczywiście każdy taki trening powinien zakończyć się rozciąganiem. W tej kwestii zostawiam Wam pewną dowolność, ale jeżeli nie wiecie, jak to zrobić, to proszę napiszcie w komentarzu pod spodem i przygotuję Wam taki trening. Tymczasem zostawcie łapkę w górę, polubcie kanał, subskrybujcie i do zobaczenia. Niech moc będzie z Wami. Cześć!